Witam na kanale Lechu Podróżuje. Mój widz przysłał mi ogłoszenie, żebym zobaczył sobie ten dom, czy mnie nie interesuje. Pojechałem, znalazłem. Jest to ta fajna agencja, o której Wam mówiłem w Orebić. Ona go sprzedaje. Także będziecie mieli pod filmem tu link, jak się z nimi skontaktować. I tak jak jest napisane w ogłoszeniu, jest bardzo fajny widok. Dom wygląda tak. Tu jest taka działka, tu nie wiem, taki beton. Chyba to są te szamba. Z tego już się dowiedziałem, że wszystkie, wszystkie nieruchomości mają szambo. Nie ma tu żadnej tej miejskiej, miejskiej kanalizacji, tylko wszyscy mają szambo. Zapytałem się jednego gościa tam u góry, ile płaci za szambo. Mówi, że nie wie, bo on tam mieszka dopiero parę lat i jeszcze, jeszcze nie zgłaszał nigdzie wybrania, więc albo jest takie duże, albo po prostu może rodzina dwuosobowa, więc wiecie, jak jest zbiornik jakiś potężny, no to nie ma takiej potrzeby. Wiem, że jak ktoś ma dużo apartamentów, to na pewno z tego korzystają, bo kiedyś mi właśnie mówiła ta osoba. Dojechałem tu rowerem, to jest tak jakby vis-a-vis, tu macie port, a to jest gdzieś tak w prawo trochę od portu. No to pokażę Wam, jak to wygląda. Chłopaczek tu taki szedł, miło zaraz się ukłonił. Pełna kulturka. Domek jest taki fajny. Ma dwa piętra, parter ma. Tu z boku się buduje następny jakiś będzie dom, bo, bo już tu ten piker chodzi, a my sobie wejdziemy. Najpierw zobaczymy sobie tu dom. Tu jest takie wejście jak jakieś do biura, skrzynka. No granica jest tu, jak na pewno widzicie ten murek. I tu jest. Tu jest granica, a z boku będzie e, następny dom. O, tu widzę się, coś tu się zrobiło. Zobaczcie, jakie to są. Czym to robić? Patrzcie. To jest lita skała. Tu musi być taki potężny sprzęt, żeby te wszystkie kamienie rozwalić. No dobra, idziemy do góry. Tak jak mówię, jest to ta fajna, fajna agencja nieruchomości, Nekretnine. Ale zobaczcie, tu wielka działka jest. No ta działka będzie miała z tysiąc metrów. Więcej raczej nie, może osiemset, tysiąc plus minus. U góry jest droga i tam też są domy, tam na górze. Tu są drzwi wejściowe. Lampa swoje lata już ma.
No i zobaczcie, i tu na pewno też będą dwa poziomy. Będzie jeden taki uskok, oni tak robią. Słuchajcie, pytałem się o taki wykop, ale mniejszy był. To gościu mi powiedział na wyspie Brać to było, albo na, nie, na Korczuli chyba to było. Już mi się wszystko myli, ale na jednej z wysp, że za mniejszy taki połowę gdzieś z tego, jak on to skuł, to mówi miesiąc to robił i koszt gdzieś sto tysięcy złotych. Także zobaczcie, jak to jest, jak kupicie działkę. A już nie wspomnę o uzbrojeniu całego terenu. Dlatego ja nie chcę żadnej działki. Nie chcę, chcę tylko chcę mieć święty spokój z wszystkimi podłączeniami. Wejdziemy tu sobie. No tu fajne te tarasiki. Ten dom kosztuje plus minus, z tego co ja tam wyczytałem, trzysta osiemdziesiąt tysięcy. No widok jest bardzo ładny. Jest to końcówka Orebić. Dwa takie apartamenciki. Ja go jeszcze w środku nawet nie oglądałem, tylko zaraz pojechałem. Widok tu jest taki. Tu macie też tą ładną w plażę. Tu jest taki potężny, duży parking. Chyba kampy tam też czasami stawiają. Nie ma spuszczania. Nigdzie jest tam znak, że nie wolno nieczystości spuszczać. Aha, i tu jest jeszcze taki, chyba mówili, drugi budyneczek. No to w tym budyneczku by mieszkał Lechu z Betty. Fajny wchód jest. Tu by mieszkał Lechu z Betty w tym budyneczku, a dół by wynajmował. Potem byśmy sprzątali po moich subskrybentach, jakby jechali do domciu i czekalibyśmy na nowych. Na pewno cisza i spokój. A tu będzie wejście znowu do, do góry. No widok to tu jest naprawdę piękny, to nie ma dwóch zdań. Widok jest piękny. Tu wam ten dom nic nie przysłoni, jak on będzie. E, no bo co wam może przysłonić? Nic. Liczy się ten przód. Z przodu już wam też nikt nic nie zasłoni. No widok jest przepiękny, ja wam powiem. W sumie najlepszy widok, e, jaki widziałem, gdzie jest dom do sprzedania. Najlepszy widok. Super viewpoint. O, tu są jeszcze. A dobra, idziemy tam. O, fajnie to tu jest. Słuchajcie, to mi się podoba.
A, śmierdzi drzewem takim. O Jezu. A tu wyskoczy wąż taki. No i patrzcie. Ło, się wystraszyłem. Drzwi. No słuchajcie, to fajnie zrobić. To i, nie wiem, czy tu jest toaleta, czy nie. Ciekawe, co tam jest napisane w ogłoszeniu. No beton jest konkret. Tu by szło to też zabetonować. Zrobić jakieś pomieszczenie na jakieś kosiarki, pierdoły. Dach jest bardzo fajny. Dwie klimy. Nie widzę, te kable nie są stare, więc one są niedawno puszczone. No tu to jest najlepsza technologia. To jest the best. I tu. Ale patrzcie, jaki tu widoczek jest piękny. Piękny jest widok. Jak się wam tu podoba? Już wiem, że ten duży dom jest u was na pierwszym miejscu. No te kable to by wszystko trzeba pochować pod spód, to tak nie może być. Ja bym to wolał. Są teraz takie fajne, wiecie, takie wycinarki, że przykładacie i wam cały rowek wycina kable, wsadzacie i święty spokój. Te barierki na złom. Może niektórzy się śmieją, że ja, wiecie, mówię, co ja bym robił. Ale nienawidzę takiego czegoś. Schody do obłożenia. Wszystkie w kaflach. Licznik chodzi. Tu jest jakieś drzewko. Nie jest to... Nie, nie jest to ta. No, korzeń wygląda jak, jak winogrono, ale to nie są winogrony. To tak mi się wydaje. Jak się wam tu podoba? Mówcie, widzowie. A tam idzie już. Już kotek nie widział mnie. Albo on myśli, że ja go nie widziałem. Jak się wam to podoba? Na którym miejscu go stawiamy w tych naszych domkach? No jeżeli cena trzysta osiemdziesiąt, to dla mnie to, dla mnie osobiście jest to dużo. Nie jest to mało. Ale może jest wart tej ceny, co? Jak myślicie? Tu mój rumak stoi. No działeczka jest, słuchajcie. No tu by max trzy apartamenty według mnie, bo ja bym tego nie robił na ileś. On ma chyba... Ile on ma metrów? Numer jest... Ile jest? dwanaście? dwanaście. dwanaście jest.
No parking, hmm, tu by trzeba to wykosić i tu wjazd na prawo. Teoretycznie tu by się basen zmieścił, tu w tym miejscu taki tam. Właśnie tam, gdzie jest ta zieleń. Tą by się może przesadziło, może by się udało ją przesadzić. Tu z boku, fajnie jakby to szło z boku tu dokupić przynajmniej ta trzy cztery metry tej zieleni. O, idzie krasownik. To by było piękne. Muszę zobaczyć, jak tu z ziemią, bo tam u góry pisze ziemia do sprzedania, ale, ale wiecie, ziemia ziemią. A tam takie nowe wybudowali, tam są same nowe apartamentowce. No jest to znowu koniec Orebić. Czy mi się tu lepiej podoba niż na początku, nie wiem. Znaczy na początku mi się podoba i w środku bardzo. Tu już jest taka końcówka. O, nie jest mały ten dom, ile on tam ma metrów, nie wiem. Nie wiem ile ma. Ile działka ma. Działka też nie będzie duża. Czy działki to tu, to tu jest malutko, bo przez to to wszystko do wywalenia. Do skucia. Ale ten tu stoi, ja pierniczę. No to ktoś tu ciekawy, czy miał taką jedną wielką działkę, czy, czy kupił dwie, dwie mniejsze. No tu jest parking, ciekawe od kogo to jest parking. Ten też jakiś chyba nowy, wybudowany. Wszędzie te ściany, betony. A tam w prawo się e, można dojechać do tego, do tego klasztoru Franciszkanów. Ja tam wracałem stamtąd rowerem. Zobaczcie kucie w tej skale. Kurczę, to jest robota. No wiecie co, na pewno słoneczne miejsce. Bardzo dużo tu słońce będzie. Chyba że z boku kiedyś ktoś coś sprzeda i wybuduje hangar, to już będzie cień. No ale najważniejsze, że macie piękny pogląd na morze, na Korczulę przepiękną. Tu raczej nic wam nie postawią, nie ma szans. Tam jest jakiś market. Taki od nich. A tu znowu te owoce, zobaczcie, o których wam mówiłem. Oczywiście proszę znowu o subskrypcję. Będę tak żebrał non-stop, aż was zmobilizuję, aż wam się to znudzi i powiecie, trzeba mu dać tego suba, bo non-stop będzie gadał o tym. <laughs> Bardzo wam dziękuję za komentarze. Na wszystkie dalej odpowiadam. O, tu znowu te drzewo, zobaczcie.
Fajne tu te roślinki mają, inne. Tu po, po prawej chwili. Ten dom też nie jest głupi, ten biały tu. Wiecie co, ja tak jeżdżę tym rowerem, bo rowerem się najlepiej jeździ, bo piechotą to już mi się nie chce tu chodzić. Tu się tyle kilometrów robi, że, że, się, że to się w pale nie mieści. Słuchajcie, rowerem to jest moment i odkrywam pewne domki, gdzie widać, że parę przynajmniej lat nikogo nie było, a naprawdę są ciekawe. Fajne działki takie, nie za duże, nie za małe, a domy takie, które by mnie bardzo interesowały. No niestety trzeba tu jeździć, trzeba tu jeździć. Nie dość, że wypoczywamy, to jeszcze, to jeszcze cały czas coś oglądamy. Ja tu już znajomości mam. Jedzie. Hamulec. O. Także znajomości mam coraz większe i to mnie cieszy. Szlifujemy ten chorwacki. Oni <laughs> mówią, że fajnie się ze mną gada, że dużo mnie bardzo rozumieją. No ja tak wiecie, miałem i z Węgrami do... Znaczy te Węgry to, to, to jest tragedia, ale z, Węg- z Czechami do czynienia, z Rosjanami. No nie powiem o Niemczech, bo to tam jest inny język. To człowiek różne te słówka łapie, nie? I wtedy oni też mają na przykład na tak mówią da. No to wiecie, kto mówią da, da. Nie jest, jest. Ani ja, ja, jak na Śląsku. Tylko mówią da, da. Także fajne te słowiańskie języki. Jak ktoś ma trochę oleju w głowie, to to połapie. No wiecie, co wam powiem? No ten dom e, mi się podoba jako dom. Ciekawe, co Beata powie. Ja ją tu przywiozę rowerem, bo już wiem, jak tu dojechać. Popatrzyłem na zdjęciach, więc znalazłem to. Polecam tą agencję, bo to jest ten gościu, który jeden procent bierze, więc jakby kogoś to interesowało, no to to jest y, Frano. Y, muszę do niego wpaść jutro. Byłem już tam dwa razy, ale było zamknięte. Mówi, że... Znaczy jest tam napisane, że jak ktoś chce coś się dowiedzieć, to ma dzwonić albo przyjedzie. No ale wiecie, ja nie będę go tam ciągnął, żeby sobie z nim trochę pogadać. Dach tu jest fajny, ciekawy, czy nie odnowiony, bo nie jest taki, wiecie, stary, o, na przykład, no tu nie jest stary, ale ma te, te niefajne te kafle. O, tam macie dwa dachy. Zobaczcie różnicę, ten po lewej i po prawej. Także wolałbym ten dach po lewej. Piszcie, jak się wam to podoba, ten domek, na którym miejscu go kwalifikujecie. Zobaczcie ogłoszenie i piszcie. I piszcie, kto może, niech jest ruch na kanale. Yy, tradycyjnie powiem jeszcze raz, dajcie suba, nie dajcie się prosić. Ja wam za to pokażę fajną cytrynkę.
O, i te kwiatki się Beacie podobają. One są niesamowite. Różne kolory mają te kwiaty i rosną tak jak tam. Zobaczcie, jak one tu fajnie rosną. Co tu jeszcze wam powiedzieć? Ciekawe. Zobaczymy. Zobaczymy na jesień, jak tu przyjedziemy może. Jak, jak to mówią, jak się da. Co tu wyrosło. Ale kopara potężna. Na gąsienicach nie boi się kamieni. Jest moc. No to już wyrąbali, teraz będą wywozić, wyrównywać i... No i zobaczcie, jaki to jest koszt. No niech to wyjdzie sto pięćdziesiąt tysięcy, a już nie powiem dwieście. To macie pięćdziesiąt tysięcy euro przygotowanie działki. Za tą działkę, jak jest w tysiąc metrów, to dwieście, trzysta pięćdziesiąt tysięcy musieli euro dać. Więc nie ma nic, a już jest czterysta tysięcy euro. Także Lechu może pomarzyć. Choćby nie wiem jak marzył, to są pewne realia marzenia. Ale ten dom wam powiem niezły. Tu na dole jakby jakiś sklepik, no te drzwi są takie śmieszne. Tak jakby, słuchajcie, jakaś sutenera tu była. Nie wiem, co to jest, może jakieś biuro tu było. Także jeszcze raz trzymajcie się, pozdrawiam wszystkich. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i jedziemy z tym koksem dalej.